Skolim na dożynkach we Wtórku, pod Ostrowem Wielkopolskim pozdrawiamy.
Wspaniale.
Jak czytam, przy dzieciach śpiewał o zdejmowaniu majtek.
To jest bardzo potrzebna czynność.
Ściąganie majtek jest super, tak.
To jest bardzo potrzebna czynność. Rodzice w trakcie odpieluchowywania powinni mu podziękować, że przy dzieciach śpiewał o ściąganiu majtek.
Słuchajcie, no bo jak się na przykład dziecko ma wykąpać albo sieknąć dwójeczkę.
No.
Dzieci też to robią, małe dwójeczki, bo małe.
Tak, tak. No.
No to jak ma to zrobić bez zdejmowania majtek?
Tak. I jako ojciec potwierdzam, że da się, ale i sprzątania później <laughs> jest dużo więcej.
A te majtki to też jeszcze jak jakaś chińszczyzna jest, to...
Tak. To dużo więcej, także...
Słuchajcie, gdyby Bóg chciał, żebyśmy nie ściągali majtek, to majtki by były naturalne i by były niezdejmowalne.
Mhm. Tak, byłyby takie przeszyte na stałe.
Byłyby częścią organizmu, jak tam fifol czy coś innego, czy miednica, no.
I wtedy ludzkość, mam takie obawy, skończyłaby się na etapie kamienia łupanego. To bo...
To znaczy, mogłoby tak być, jak mówisz, ale jest też taka opcja, słuchajcie, że Bóg stworzył Adama i tu nie będzie niespodzianki Ewę, z majtkami przyszytymi na stałe.
No.
To było takie zamontowane, tak się to tam, tu się...
Mogło tak być. Mogło tak być, tylko właśnie Biblia o tym nie pisze.
Tylko że jak Panu Bóg ich zobaczył i tak się przyjrzał, to mówi, że stwierdził, że to nie było dobre, że coś tak, po co to?
<laughs> Tak? W ogóle całkiem prawdopodobne, że grzechem pierworodnym to nie było jabłko, tylko pierwsza próba ściągnięcia majtek.
Nie. Ja dać daru, daru z tej Ewy i nie szło, a ona z niego i tam, o, bo mi urwiesz majtki.
Tak, i nie szło, i tak. Tak.
I krzyczał.
I ona dopiero w ogóle, jej już trochę lepiej poszło i ona wtedy zobaczyła węża. I to <laughs> nie był wąż, tylko to był wąż Adama.
Dokładnie. To, tak. I to nie było jabłuszko, tylko to były dwie te takie nektarynki.
No, śliwki, śliwki, no.
Śliwki nawet. Wtedy jeszcze nie mówili węgierki, bo nie było Węgier.